To jest mój licencjat, system identyfikacji wizualnej fikcyjnej edycji Igrzysk Olimpijskich Warszawa 2019. Jest to dość rozbudowany system identyfikacji poza logo, poza typowymi elementami, które projektujemy zwykle na pracę dyplomową. Mamy też cały zestaw rzeczy potrzebnych na igrzyska. Przede wszystkim zestaw wszystkich 50 piktogramów każdej konkurencji, elementy takie jak bilety, identyfikatory, plakaty, cała oprawa gotowa na wdrożenie w mieście, w którym organizowane byłyby igrzyska. Proces powstawania był zupełnie inny niż jego efekt końcowy, ponieważ chciałem podejść raczej typowo i zaprojektować pojedynczy znak, ale z pomocą przyszła mi magister Anna Nowokuńska i zasugerowała mi, że skoro bawimy się sportem, to czemu nie zrobić by czegoś dynamicznego? Czemu nie nawiązać bardziej do dynamiki sportu, do jego zmienności? I tak właśnie powstała idea, żeby zrobić system dynamiczny. Przed przystąpieniem w ogóle do pracy nie znałem pojęcia czegoś takiego jak identyfikacja dynamiczna, nie znałem pojęcia grafiki generatywnej, którą wykorzystałem tutaj, ponieważ warto wspomnieć, że wszystkie wzory, które widzimy na pojedynczych planszach, na pojedynczych elementach, żadne z nich się nigdy nie powtarza. Wszystko jest generowane programem, który napisałem na potrzeby mojej pracy i można go dostosowywać dosłownie do wszystkich, parametry tego programu można dostosowywać do pojedynczych elementów, takich jak na plakacie mamy ewidentnie więcej linii w tych wzorach, w logo, którego akurat tutaj nie ma pełnej wersji, mamy ich mniej, tak żeby dobrze się skalowały wszystkie projekty. Spodziewałem się szczerze dużo mniej pomocy, myślałem, że będę musiał bardziej samodzielnie podejść do tematu, a otrzymałem taką ilość wiedzy, taką ilość inspiracji i takiego powera dostałem, że tak jak wspomniałem na początku, chciałem zrobić pojedynczy znak, chciałem zrobić kilka elementów, a wyszedł z tego taki system, <laughs> taka identyfikacja, że mógłbym to spokojnie promować dalej. Jestem z tego projektu naprawdę dumny i mega wdzięczny za całą pomoc, którą otrzymałem. Gdy szukałem uczelni, w której chcę kontynuować naukę, sprawdzałem kadrę, sprawdzałem projekty, przy których kadra, którym się zajmuję i właśnie głównie dla kadry tutaj poszedłem. I z opinii Dowiedziałem się, że tak jak ja na przykład, ja się bałem zawsze rysować. Ja się bałem, że nie umiem proporcji, bałem się, że nie będę nigdy umiał rysować, bałem się, że malarstwo to nie będzie dla mnie, dlatego też inne uczelnie od razu mi odpadały. A tutaj wiedziałem z opinii studentów, że tutaj podchodzi się do studenta indywidualnie i że nie ma kandydata złego. Każdy nauczy się w takim tempie, w jakim potrzeba wszystkiego, co będzie mu potrzebne w przyszłym zawodzie. Jeszcze przed rozpoczęciem studiów bywałem w pragalerii na Upgrowthie i już jak widziałem te prace studentów, to mówiłem sobie, że chciałbym, ale w życiu nie osiągnę takiego poziomu jak niektóre dyplomy. Ale postawiłem sobie wtedy za cel, że jeśli już dojdzie do mojego licencjatu, jak już obronię, to marzy mi się, żeby na Upgrowthie znalazła się moja praca, co się na szczęście udało. Jestem z tego mega dumny. Mam nadzieję, że się <laughs> to powtórzy przy okazji magisterki i mam również nadzieję, że znowu nie przerwie nam żadna sytuacja na świecie tej fajnej serii UPGROWTH i że bez problemu będziemy mogli organizować kolejne wystawy, bo nie ukrywam, że miałem trochę stres, że taka robota przepadnie i mało osób się o tym dowie, ale na szczęście trochę się sytuacja uspokoiła i jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy i gratuluję jeszcze raz wszystkim, których dyplomy znajdują się tutaj i oby tak dalej.